Hej kochani, tutaj Angelika, czyli Andziathere i dzisiaj przetestujemy sobie nową paletę od Nabli i nazywa się ona Soul Blooming i jest to taka iście wiosenna paleta, nawet opakowanie jest takie bardzo, bardzo wiosenne, całe pastelowe w kwiaty. No i środek jest równie wiosenny, bo mamy tutaj sporo takich brzoskwiniowych odcieni, ciepłych, ale także takich fioletów, liliowych kolorów. Tutaj mamy taki piękny, połyskujący odcień, więc no zobaczymy, co dzisiaj nam wyjdzie z tego makijażu. Poza paletą mam także cztery nowe eyelinery z firmy Nabla i one są w takich... Uuu, gdzie lecisz? W takich kolorkach. Ja całą bazę mam już gotową, czyli podkład, puder, um, korektor i tak dalej. Testuję też dla Was serum z Farsali do innego filmu, więc w innym filmie będziecie mogli zobaczyć, jak ten makijaż e, utrzyma się w ciągu dnia, jeżeli chodzi o ten podkład i tak dalej. No a tutaj przetestujemy sobie paletę z Nabli, także zaczynajmy. I zacznę sobie od tego cienia o nazwie Bolero i nałożę sobie go w załamanie, tak bardziej z przodu. Fajnie, że paleta posiada lusterko, bo strasznie nie lubię malować się w tym dużym, jak nagrywam. A zresztą nawet jak się maluję, gdzieś wyjeżdżam, to wtedy mam lustereczko już w palecie. I teraz sięgam sobie po cień Flowery i nałożę go w załamanie na całej powiece. I nakładam go tym samym pędzlem, którym nakładałam ten brzoskwiniowy cień. Dzięki temu y, trochę nadam ciepło temu fioletowemu, takiemu liliowemu odcieniowi. I teraz dokładam sobie jeszcze tego brzoskwiniowego, takiego koralowego cienia z przodu i zdecydowanie to są najbardziej dziwne kolory, jakich użyłam w makijażu do tej pory. <laughs> Sięgam sobie po czysty pędzel i rozblenduję sobie te granice. Spróbuję jeszcze przyciemnić bardziej zewnętrzny kącik tym odcieniem Flowery, ale skubany nie chce mi się jakoś to bardzo budować. I teraz zrobię half cut crease za pomocą pędzla P trzydzieści cztery z Hulu i korektora Tarte. Ok, cut crease mam gotowe i nałożę teraz na nie cień Flowery tutaj w tej części, aby powstało fajne przejście. A następnie cień Garden Gate. A na początek cut crease nałożę odcień Honey Drip. Powiem, że on się strasznie jakby kruszy, więc użyję sobie bazy z N Y Xa najpierw. Ta strona wydaje się jaśniejsza, dlatego że z tej strony mam okno i mimo że są zasłony, to teraz wyszło straszne słońce i no mimo wszystko tu może być jaśniej. I nakładam glitter primer z N Y Xa. I na to od razu ten właśnie najjaśniejszy, błyszczący cień z palety.
I teraz chyba narysuję sobie kreskę jednym z tych eyelinerów nowych, ale nie wiem, czy zrobić całą taką brokatową, czy zrobić czarną i na górze tylko zrobić taką kreskę brokatem, no nie wiem. I dałam sobie ten nowy eyeliner z Nabli, ten taki w odcieniu Rose Gold. Tutaj nad cut crease, nad kreską i tutaj pod kreską. Zobaczycie pewnie więcej na Instagramie na zdjęciu, bo pewnie go nie widać, bo jest bardzo delikatnie nałożony. I teraz pomaluję sobie dolną powiekę tym brzoskwiniowym z przodu i liliowym na końcu. I w kąciki nałożę sobie ten cień na mokro, aby bardziej się błyszczał. I dokleję sobie sztuczne rzęsy i zaraz do Was wracam. A na usta powędruje pomadka z Lime Crime, z tej standardowej kolekcji z tymi różyczkami na zakrętce w odcieniu Faded. I ona jest w odcieniu takiego chłodnego, zgaszonego różu. I na to nałożę sobie jeszcze odrobinę pomadki Milk Tea z Lime Crime. Zmieniłam też bluzkę, bo ta czerwona mi się gryzła, a teraz jest liliowa, więc myślę, że no całość idealnie teraz <laughs> pasuje. Um, no i co ja mogę Wam powiedzieć o tej palecie? E, ja posiadam paletę Nabla, tą Dreamy, nie wiem jak ona się nazywa, ale w każdym razie jest tylko jedna jeszcze oprócz tej z Nabli paleta i powiem Wam, że z tamtą paletą mam takie mieszane odczucie, bo pamiętam, jak ją pierwszy raz testowałam na live'ie chyba na Instagramie i robiłam z Wami makijaż, to powiem Wam, że wtedy zrobiła mi plamy, a miałam przypudrowaną powiekę i miałam wszystko sprawdzone, więc no jakby umiałam pracować z tymi cieniami, ale zrobiła mi plamy. Później przy kolejnym podejściu już było ok. Później znowu jakieś plamy, więc nie wiem, o co tu chodzi, nie mam pojęcia. Um, widziałam, że niektórzy też już mają jakieś ale do tej palety, na przykład Klaudia Owczarek e, ostatnio pokazywała, że ten cień Bolero mm, nierównomiernie właśnie się nałożył, porobił jej takie plamy. Yy, no u mnie było wszystko ok, ale ja go nie nakładałam jakoś tak mega dużo yy, i nie zależało mi, żeby na przykład cała powieka była nim pokryta, tylko ten tutaj początek. No nie wiem, yy, myślę, że może być tak samo jak w przypadku tej palety Dreamy. Mimo wszystko jest to fajna paleta. No tak jak mówię, dzisiaj wszystko było z nią w porządku, ale mam troszeczkę uprzedzenie przez właśnie wzgląd na, na to, jak mi się sprawdziła tamta paleta, czyli raz było ok, raz tak sobie. No, jeżeli chodzi o te cienie, które dzisiaj użyłam, to naprawdę spoko. Myślę, że no już ciemniejszego kącika bym nie zrobiła tym cieniem e, Flowery, ale on w palecie też nie jest bardzo ciemny, więc no nie ma co od niego wymagać, żeby stał się nagle ciemnym cieniem, kiedy jest jasnym.
Tak jak mówię, ten bolero też mi nie sprawił żadnych problemów. Garden Gate, bardzo ładny taki fiolet, błyszczący z takim ciepłym i chłodnym fioletem jakby zmieszany, bo te drobinki są i takie ciepłe, i chłodne. W tym odcieniu bardzo ładny cień. Nie jest może bardzo błyszczący i taki metaliczny, ale to nie jest folia. A odcień Honey, Honey Drip, mm, on ogólnie się kruszy jakby. On jest tak grubo zmielony i to są jakby takie kawałeczki i on się jakby kruszy stąd. Przypomina mi jakiś cień, ale nie mam pojęcia. Był kiedyś z Kobo taki dziwny, taki jakby trochę gumowaty i on właśnie taki jest. Trochę mi przypomina konsystencję um, palet rozświetlaczy z Huda Beauty. Taką właśnie ma tą gumową fakturę i taki jest um, no taki dziwny, ale udało mi się go nałożyć um, no równomiernie. Na powiece nie, nie zostają takie grudki, więc myślę, myślę, że spoko. Póki co z tej jestem zadowolona, zobaczymy, jak będzie yy, dalej. No i oczywiście mam dla Was rozdanie palety Nabla Soul Blooming. W opisie macie wszystkie informacje i rozdanie organizuję razem ze sklepem Cocolita, bo tam właśnie możecie zakupić tą paletę. No i na dzisiaj to wszystko. Oczywiście pełen spis kosmetyków, nawet tych, których jakby nie pokazałam w filmie, ale mam na twarzy, no to wszystko znajdziecie w opisie, tak samo linki do moich social media, gdzie koniecznie wpadnijcie na Instagramy, jest teraz tak dużo konkursów i masa rzeczy się będzie pojawiała, będzie też rozdanie z paletą Anastasia Beverly Hills Soft Glam, więc jak ktoś ma na nią ochotę, to też wpadnijcie, bo będzie niedługo. No i koniecznie odwiedźcie też moją grupę na Facebooku Makeup Slaves Polska, gdzie gadamy o kosmetykach i nie tylko. Także wszystko znajdziecie w opisie. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i włączcie dzwoneczek. I to wszystko na dzisiaj. Buziaki, do następnego. Pa, pa.